Trafiliśmy na imprezę lokalną z ogniskiem szesnastego stycznia. Ale czadzior. I to są tapas, tak?
Tak, to są tapas.
No dobra, spróbujmy. Mogę tego spróbować?
Też.
Trochę wygląda... To jest tapas. Pachnie jak smażone.
A ja przepraszam, nie wolno pić alkoholu na takich filmach, to jest tylko do celów naukowych, więc to, co ja mam w kieliszku, e, to jest sok z winogron.
Tylko długo te winogrona leżały.
Po hiszpańsku nazywa się to vino tinto.
I on w środku ma to, co ma pieróg, czyli ja chyba mięso.
Najpierw to spróbuj tego. Twardy ser, jamon serrano i pomidorek.
Jamon serrano to jest co?
Szynka ta z...
A. Dojrzewająca.
Ta ichnia lokalna. Czy my jesteśmy na filmie?
Tak, cały czas.
No, okej. Okay. Wybitnie debilny film, kiedy ty przeżuwasz, a ja się dziwnie patrzę.
<laughs> Tak, to są mandarynki. Woo! Salut.
Ale...
Ale czad.
Widzowie będą zachwyceni.
Dobre, po prostu dobre.
To smacznego.
Dobra, teraz będę próbował drugiego tapasa w zupełnie innej formie. Wygląda trochę jak pizza.
Zupełnie inna forma. Jak pizza.
Jak malutka pizza.
Jak malutka pizza. Tylko wiesz co, w sumie to nie jest tapas, bo tapas powinien mieć coś na sobie. Tapa to jest klapa, przykrywka.
No teraz już ma.
Teraz jest to pieróg.
Czyli calzone.
Czyli pierogi.
Pierogi. Smakuje jak, jak pizza z, z mięsem. <laughs> Ale z mięso z pierogów. O, i kolejny y, tapas tego wieczora. Y, jest to y, bagietka z guacamole i z kotlecikiem. Robi zeza. Powiem wam, że jadłem w Polsce guacamole i nie zachwycało mnie. I teraz chętnie porównam z tym, co jem teraz. To bardziej smakuje jak masło czosnkowe. Ciekawostka w tym środku tu jest, zobaczcie. To nie jest takie, że całe w środku jest za, zasmażone.
Nie gadaj, że będziesz robił drugi reportaż ze zjedzenia tapasu.
No bo to są różne tapasy.
Robi co chce.